Moi drodzy, mam tutaj dla Was baterię. Ta bateria wytrzymała niecały rok. Ona jest z roweru sprowadzonego z Chin. No ale nie oszukujmy się. Dzisiaj prawie nie ma produkcji baterii w naszym kraju. Są zbyt wysokie koszty. Ja mogę nareperować baterię, bo mam tutaj odpowiednią maszynę. Jeżeli pierwsze dwa, trzy ogniwa zostały uszkodzone z powodu pękniętego kabelka, nieodpowiedniego ładowania, uszkodzonej baterii, ładowarki i, i tak dalej, to ja te pierwsze trzy ogniwa mogę nareperować i użyję do nich sprawdzonych ogniw L G, Samsunga, tudzież innej firmy, które są mocne, wytrzymałe i jeszcze zachowują parametry odpowiednie do używanej baterii. Nie włożę do używanej baterii nowych ogniw, dlatego że nowe ogniwa uległyby uszkodzeniu bardzo szybkiemu. Tutaj są jakieś chińskie ogniwa, nie wiem nawet co to jest, ale zobaczcie, każda z nich jest rozszczelniona. Bo ta rdza nie powstała w wyniku napływu wody, tylko po prostu ona się rozszczelniła, jakieś tam kwasy zadziałały. Napięcie na tych wszystkich bateriach jest totalne zero. Więc kupując baterię za małe pieniądze, taniej niż inni mają na rynku, <laughs> no niestety wiąże się z dużym ryzykiem, że pojeździsz na tej baterii pół roku, siedem osiem miesięcy. Gwarancja generalnie po trzech miesiącach się kończy. Mimo że jest rok, ale rok to jest na obudowę i na układ elektroniczny, chociaż układ elektroniczny pewnie nie, ale na obudowę tak, natomiast nie na ogniwa. Nie dajcie się oszukiwać i wiedzcie, że dobra bateria po prostu kosztuje. Szajs bateria pracuje dwa, trzy, cztery miesiące, pół roku. Jak osiem miesięcy popracuje, to jest wszystko. Pozdrawiam, cześć.